Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie. Zapraszam Was na unboxing tego wielkiego kartona, kartonu. Dwa metry wzrostu ma karton i ciekawy jestem, czy spodziewacie się, co będzie w środku. Dla mnie jest to takie, no, lekkie spełnienie marzeń, albo może chcieństw. Chciałem już długo taką roślinę i udało się kupić. I co? Zaczynamy otwieranie. Nożyce w ruch, jedziemy. Cześć sąsiadko. Fajnie, że zaglądasz. Dobra, otwieramy. Na leżąco wyciągnąć z tego kartonu, czy na stojąco? Nie mam pojęcia. Oh. Ciężko taką się dużą roślinę otwiera, powiem wam. Dlatego tu ją może walnę na stół, o. I tak może będziemy jakoś wyciągać, bo nie dam rady, wiecie? A już nie umiałem się doczekać. Wysłana we wtorek. Ojej. Środa minęła, czwartek. Dostałem w środę. Dostałem w środę. Um, dostałem w środę e-maila, że w, w piątek dojdzie, w czwartek w sumie. Czwartek minął, nic nie było. Piątek minął, nic nie było. Status też się tam nie zmienił e, z dostawą. No i wreszcie dzisiaj mam, sobie myślę, mam nadzieję, że to nie będzie leżało teraz dwa tygodnie gdzieś e, na poczcie albo wiecie, jakimś, na jakimś, e, o, na jakimś, no wiecie, o co mi chodzi. Okej, tu jest wszystko jest przyklejone. Pokażę wam, jak to wygląda. Widzicie? Tu jest donica. Miało być bez doniczki w sumie. A nie, w doniczce, ale bez tego substratu. A no właśnie. Tutaj mamy tą watę. Wata mi się przyda przy wysyłce e, roślinek dla Beatki i dla Ewelinki.
Tu jeszcze mamy watkę. Dobra, teraz was stawiam z powrotem i spróbuję tego giganta wyciągnąć. Tak więc biorę się za odklejanie tych taśm. Ale się człowiek zmęczy, no. Tak jest, dobra. Um, teraz tak. Teraz może to postawię tutaj. O, w ten sposób może. I może tym wyjedziemy. Watkę na bok. A, okej. Myślałem, że tu jeszcze więcej jest, ale to tu jeszcze w środku, wiecie, wata. Dobra, wyciągamy powoli. No i co myślicie? Jaki macie pomysł? Co to może być? Nożyczki znowu się pod ziemię gdzieś zapadły. A już mam. O mój Boże! Jakie to jest piękne! <laughs> Dobra, co tutaj mamy? Ile waty wszystkiego. Zobaczcie, jaki piękny Philodendron melanchorysum. Przepiękny. Teraz to wszystko powolutku rozkleić.
Takie liściory. Zobaczcie, to jest normalnie obłęd.
Ale tak się umówiłem właśnie ze sprzedawcą, że tą ziem-, te, trochę tej ziemi e, odsypię, żeby tu się nie po tej całej, wiecie, po tej całej pacce, żeby się nie poniewierała ta ziemia. Tutaj widzimy pęd, niedługo pewnie nowy liść. Um, no jestem zaskoczony tymi rozmiarami, bo ten liść to jest normalnie sztos. Miejsce mam, będzie stało tutaj, to ten filodendron. Teraz dosypiemy jeszcze substratu. O. Zamówiony specjalnie substrat. Ja tu nic nie będę przesadzał, robił. Niech sobie stoi w tym jak chce. I jak, kochani? Super, prawda? Mi się też bardzo podoba. Pokażę wam jeszcze alokazję i kończę. Taki dzisiaj filmik, tylko unboxing bez tutaj bla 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 bla. Um, muzykę wam dołączyłem, którą sam zrobiłem wczoraj. A pokażę jeszcze kaladia i będziemy się żegnać. Pamiętacie? Miesiąc temu, jak sadziłem kaladia, tam sadziłem, sadziłem chyba. A, na podwórku był unboxing, a tutaj sadziliśmy i patrzcie, jak to wszystko urosło. Normalnie szok. Trzymajcie się, buziaki, pa pa.